Rzekomy pomór drobiu. Ta informacja nie ma za zadanie siać paniki, ma nas wyczulić na pewne niepokojące sytuacje. Obserwujemy dzikie kaczki i łabędzie na co dzień i nie tylko je. Każdy przypadek padłego ptaka należy zgłosić do Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Ostródzie.
Stwierdziliśmy na terenie powiatu ostródzkiego e, przypadek rzekomego pomoru drobiu u gołębia, czyli u ptaka dzikiego. No i musimy wszcząć jakby procedury administracyjne w celu ograniczenia rozprzestrzenienia się tego, tego wirusa, tak aby nie przeszedł on do stad komercyjnych, tak żeby nie doszło do rozwleczenia się tej choroby.
Osoby, które mają bezpośredni kontakt z ptactwem, na przykład hodowcy gołębi, muszą bardziej niż zawsze stosować się do zasad B H P.
Wirus jest, jest zjadliwy dla drobiu. Jest to co prawda zoonoza, czyli choroba odzwierzęca, jednak nie jest on bardzo niebezpieczny, nie tak bardzo niebezpieczny na pewno jak ptasia grypa. W wyniku kontaktu, ale długotrwałego, u osób wrażliwych może dojść do zapalenia spojówek, które jednak nie rodzą z czasem tak po wyleczeniu konsekwencji jakichś poważnych dla człowieka.
Jeżeli w granicach miasta ktoś posiada kury, kaczki czy gęsi, lepiej niech trzyma je w zamknięciu przez około trzydzieści dni. Jeżeli nie będzie już kolejnych przypadków, strefa objęta zakażeniem przestanie obowiązywać.
Strefą objęte jest miasto Ostróda do, od linii kole-, na południe od linii kolejowej, miejscowość Górka do, do drogi D K szesnaście i miejscowość Kajkowo do drogi D K szesnaście.
Powiatowy Inspektorat Weterynarii dmucha na zimne. Nie chce, żeby wirus przeniósł się na drób rzeźny, co niosłoby za sobą straty ekonomiczne.